Witam serdecznie, detektyw Michał Sokołowski. Niektóre filmiki, które nagrywam, są długie, rozwijające mocno tematy, natomiast dzisiaj tak szybciutko tylko o tych G P S-ach i legalności ich stosowania. Pamiętajcie, szanowni państwo, że G P S można korzystać z jakichś lokalizatorów właśnie w takiej kwestii jak chociażby ochrona swojego mienia, nie wiem, wrzucenie G P S-a do samochodu, bo boimy się, że go uk-, ktoś ukradnie, wrzucenie do roweru, wrzucenie do jakichś urządzeń, które macie i one gdzieś podróżują, żeby zobaczyć, gdzie one podróżują, gdzie one jadą i tak dalej. Natomiast kwestia jest cała, jakby tutaj związana z taką kwestią jak pozyskiwanie, przetwarzanie i udostępnianie informacji. Jak to się robi tak naprawdę, nie wiem, w służbach wywiadowczych i tak dalej, ponieważ jeżeli pozyskamy informację, przetworzymy ją, czyli pozyskamy ją dla siebie, bo samochód gdzieś będziemy oglądali, który gdzieś tam jedzie, boimy się, że mogą go nam ukraść, czy na przykład rower i tak dalej, to pozyskujemy tę informację dla siebie, przetwarzamy ją, czyli analizujemy, gdzie to jedzie oraz dodatkowo udostępniamy ją sobie, więc nie robimy żadnego problemu, nie, nie popełniamy żadnego przestępstwa. Natomiast jeżeli jest taka kwestia, że będziecie podglądać kogoś innego, czyli pozyskiwać informacje nieprzeznaczone dla was, bo ta osoba nie chce się jakby udos-, u-, ujawniać, a wy będziecie ją podglądywali, będziecie przetwarzali tą informację dla siebie, no to jeszcze jest, jakoś idzie z tego mm, wykaraskać, wybrnąć, ponieważ, y, będzie to wam pomocne po prostu, żeby zobaczyć, gdzie ta osoba jedzie, y, obserwować ją i tak dalej. Natomiast jeżeli będziecie tu udostępniać, czy chociażby w social mediach, a, a, a tym bardziej nie udostęp-, nie, nie udostępniajcie tego w sądzie, bo każdy myśli, że jak sobie pozyska materiał z G P S-a, udostępni to w sądzie, to nie będzie problemu. Właśnie dopiero wtedy stworzy się problem. Dziękuję serdecznie, cześć, detektyw Michał Sokołowski.